Na Uniwersytecie Jagiellońskim przeprowadziliśmy eksperymenty, których wyniki właśnie są publikowane w czasopiśmie eLife. Nasze wyniki mogą radykalnie zmienić to, co podręczniki mówią na temat mózgu i zmysłów. Okazuje się, że mózg każdego z nas może zmienić sposób przetwarzania informacji docierających do niego. Tak jak robią to mózgi osób, które nagle utraciły wzrok albo słuch. Oczywiście wymaga to dużo pracy. Wiemy już, że mózg adaptuje się po urazach czy po utracie wzroku. Jak to się odbywa? Otóż kora wzrokowa niewidomego nie pozostaje bezczynna, tylko przestawia się na inne zadania, na przykład czytanie dotykiem. Gdy osoba niewidoma czyta Brajla, czyli alfabet dotykowy, to za czytanie odpowiada u niej kora wzrokowa, a nie kora dotykowa. Naukowcy domyślali się, że taka zmiana może być możliwa też u zwykłych osób, które nie utraciły wzroku, ale brak było na to konkretnych dowodów. Podręczniki nadal mówią, że za wzrok odpowiedzialna jest kora wzrokowa, a za dotyk kora dotykowa.
Moduł.
Przez dziewięć miesięcy uczyliśmy osoby badane czytać Brajla ze ślepkami na oczach.
Klubu.
Przebadaliśmy ich mózgi za pomocą skanera M R I przed rozpoczęciem i po zakończeniu nauki.
Okup.
Podaję osobie badanej karty brajlowskie. Nasz eksperyment ma dwie części. W pierwszej skanujemy mózg osoby badanej w trakcie czytania alfabetem Braille'a, aby zobaczyć, które części mózgu aktywują się podczas tej czynności. W drugiej części eksperymentu na krótką chwilę zaburzamy działanie kory wzrokowej, używając metody zwanej przezczaszkową stymulacją magnetyczną. Okazało się, że chwilowe wyłączenie kory wzrokowej pogarsza u naszych osób badanych zdolność czytania alfabetem Braille'a. To dowód na to, że kora wzrokowa, mimo że nazywamy ją wzrokową, w rzeczywistości jest też kluczowa dla czytania dotykowego.
To jest mózg naszej osoby badanej, tu jest kora wzrokowa, a tu jest kora dotykowa. Widzimy, że przed rozpoczęciem nauki Brajla żadna z nich nie aktywuje się na dotykanie Brajla. A teraz zobaczmy mózg tej samej osoby już po tym, jak nauczyła się czytać Braillem. Widzimy, że na czytanie dotykowe aktywuje się kora wzrokowa, a nie kora dotykowa, tak jak to mówią podręczniki. Oznacza to, że mózg dorosłej osoby jest znacznie bardziej plastyczny niż to dotychczas sądzono. Jeśli uczymy się skomplikowanej czynności i robimy to wystarczająco długo, to obszary naszego mózgu dostosowują się do nowych umiejętności i zmieniają swoje role.
Przykładem tego jest właśnie nauka Brajla, czy też gra na instrumencie muzycznym. Obie te czynności są bardzo trudne. Nasi ochotnicy to pierwsza na świecie grupa osób widzących, która nauczyła się czytać alfabetem dotykowym.
Uczyłam się czytać braillem przez dziewięć miesięcy, maksymalnie przeczytałam czternaście słów w ciągu minuty. E, Średnia prędkość czytania wzrokowego wynosi dwieście słów na minutę.
Jesteśmy w stanie pobudzić nasz mózg do zmiany działania i wytworzyć w nim nowe połączenia. Ćwiczeniem możemy zmienić znacznie więcej, niż to dotychczas sądzono.